Chcesz, żeby Twoja rodzina stała się prawdziwym zespołem? Pozwól, że pokażę Ci sposób. To nie wymaga drogiego kursu ani wolontariatu, to codzienne działania w domu. Małe zadania, które robiąc razem, budują relacje, szacunek i zaufanie. Zacznijcie od wspólnego dbania o dom. Widzisz samemu, zmywanie, sprzątanie czy pranie to nie tylko praca. To czas, podczas którego rozmawiacie, śmiejecie się czy planujecie. Badania pokazują, że dzieci, które wykonują obowiązki domowe, później lepiej radzą sobie w życiu. Mają większą empatię, poczucie własnej wartości i większą szansę na sukces zawodowy. I to działa również w drugą stronę. Dzielenie zadań domowych zmniejsza stres w rodzinie, poprawia relacje rodziców i tworzy poczucie sprawiedliwości. To nie muszą być spektakularne akcje. Spędźcie 15-30 minut raz w tygodniu na wspólnym sprzątaniu albo podzielcie zadania. Mama gotuje, tata odkurza, dzieci pomagają sprzątać stół i segregować pranie. Tip? Stwórzcie prosty plan razem. Niech każdy wybierze, co mu pasuje do jego stylu. Dla dzieci to fajna nauka życiowych umiejętności, bo dom to więcej niż przestrzeń. To wasze pole do budowy relacji i umiejętności współpracy. Podziel się w komentarzu, co robicie razem w domu, ile czasu przeznaczacie na wspólne obowiązki i jak się wtedy czujecie. Udostępnij, jeśli uważasz, że rodziny powinny razem ogarniać dom. Może ktoś właśnie tego dziś potrzebuje.